Witam serdecznie, jest sobota, upalna sobota. Także dzisiaj plan jest taki, żeby tutaj w te okno listewki wkleić. Drugą stronę jeszcze muszę poszlifować, ale to jak sobie będzie tamta strona schła z klejem, to za ten czas sobie tu poszlifuję. Nie wiem, czy dzisiaj zdołam podłogę tu ogarnąć, bo w tej budzie, uwierzcie mi, w tym słońcu, gdzie tu stoi ta buda, jest masakra, nie idzie wytrzymać. Także będę takie wstawki dawał dzisiaj krótkie. Wkleję listewki z powrotem tutaj. Coś dogram. W międzyczasie pokażę, tutaj rama już jest na drugiej stronie. Mój pomocnik szlifuje. Kończy w zasadzie szlifowanie. Także zostało już niedużo. Później tą podporę, o której mówiłem, muszę tutaj dobrze poczyścić, pospawać. I taki jest plan na dzisiaj. Także widzimy się u Was za chwilę, u mnie za jakąś godzinę z powrotem. No, jedna już wklejona listewka. Kleju nie żałowałem. Na spokojnie sobie robię powoli. Ścisków tych trochę jest. Po godzinie ściągnę i będę tu wklejał. Nic mnie nie goni, także wolę tutaj dać więcej tych ścisków, żeby tutaj dobrze to listewka chwyciła po całości. Także taka krótka aktualizacja. Później pokażę znowuż, co zrobione. Także widzimy się znów u Was za chwilę, u mnie za dobrą chwilę. No, kolejna aktualizacja. Rama poszlifowana, podpory póki co wycięte. Miałem tam spawać, heftać, ale stwierdziłem, że wytnę. Będą przerobione, tak żeby przykręcić je i dopiero będą później montowane. Także dzisiaj nawet będzie rama od spodu pomalowana po części, później będą podpory przykręcone, ramę się obróci. Także na obecną chwilę to tyle. Pomijając pogodę, że grzeje strasznie. Także biorę się dalej tutaj do roboty z moim pomocnikiem. Później jeszcze coś dogram, znowu zobaczycie.
O, już obie listewki wklejone. Ta u góry poprzeczna jest tylko na razie przyłożona. Nie kleję tego wszystkiego naraz. Daję tutaj czas dla kleju, żeby sobie tam na spokojnie z 2 godziny związał. Także na spokojnie, nic mnie nie goni. W tym czasie mam i tak mnóstwo innej roboty. Także na spokojnie sobie po jednej listeweczce wklejam. <clears throat> Dużo daję ścisków, żeby po całości ładnie równo złapała. No i muszę powiedzieć, tamtą co wklejałem. Przedtem to tak gibało się wszystko. Teraz już troszeczkę ładnie usztywniło. Tam jeszcze któregoś dnia wkleję tą, co jest podmocowanie stołu i pod te uchwyty zewnętrzne, co są. Już powoli zaczyna być widać robotę. Tak jak tutaj. Nie wiem, czy tu w słońcu widać. Widać. Rama też jest zaczyna nam malowana. Mój pomocnik walczy z ramą. <laughs> Jak widać, także powoli robota idzie. Zobaczymy, czy jeszcze tutaj na dzisiaj coś nagram. Ewentualnie jak jest rama pomalowana cała z góry. Wróć z dołu, bo ona odwrotnie leży. <clears throat> Muszę jeszcze jechać w jedno miejsce coś załatwić. Także dzisiaj będę tutaj kończył z tym materiałem. Mówię, chyba że na sam koniec jeszcze nagram, także zobaczymy. Tu zacząłem sobie ten rant szlifować, to wszystko. Tutaj troszkę góry budy. Ale mówię, mnóstwo roboty, mnóstwo roboty. Także powoli, powoli, małymi kroczkami. Ważne, że się remont posuwa do przodu. Trochę tam zacząłem znów przedtem szlifować ten spód cały. Choć nawet wy tego nie widzicie, że coś jest szlifowane, no ale naprawdę było szlifowane. Zresztą widać tutaj, może przejdę z tej strony. Nie wiem, czy będziecie to widać. Tu jest troszeczkę jaśniej, tam jest troszeczkę ciemniej. Więc tam jeszcze nie jest nieruszane. Tu już było po części szlifowane. Mimo że tego nie widać tutaj tak zbytnio na kamerze. Ale już były tutaj szlifowane. Kolejnym razem tu jak będę nagrywał, to już postaram się tutaj nawet mieć nagrywane podczas mojej pracy. Listewki sobie muszę zaraz zmierzyć jeszcze, a kolejnym razem będę je tutaj wklejał też na klej najpierw i później laminował, nie? I później ewentualnie jeszcze tam gdzieś ten dół doczyszczę. Tam, bo tam z zewnątrz widziałem, gdzieś jest jakaś dziura, przetarcie, czy to nawet na nadkolu tam było. Tam chyba. Także to będę później jeszcze na spokojnie laminował, ale tą farbę jeszcze będę musiał tą czerwoną jakąś tam zedrzeć trochę, bo na farbę to jest bez sensu laminowanie.
Także tak to będzie wyglądać. Póki co kończę. Mówię, ewentualnie jeszcze później dogram kawałek ramy, jak jest pomalowana od spodu. I to będzie tyle. Pamiętajcie, żeby tam łapkę w górę zostawić, jak już oglądacie. To jest kliknięcie myszką, chwila, moment. A to motywuje, naprawdę motywuje do nagrywania, do takich rzeczy naprawdę motywuje. Także tak to wygląda. Pozdrawiam serdecznie. Do następnego.